Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Tablicowej Środy. Tak jak zapowiadałem, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować tablicę rejestracyjną dla cudzoziemców oraz firm polonijnych. Tablica, którą tutaj widzicie, jest to tablica, która pochodzi z Lublina. No i jak widać ma dosyć niski numer, bo jest to numer 4. Tablica dla cudzoziemców przede wszystkim wyróżniała się tym, że miała kolor zielony, a także pierwsza litera na tablicy była to zawsze litera I, a kolejne dwie litery oznaczały województwo, z którego pochodziła dana tablica. Z tablicą też wiąże się taka historia, że pochodzi ona z kolekcji świętej pamięci Jacka Jarugi, z którym miałem przyjemność się na nią właśnie zamienić około jakichś 16-17 lat temu, jak mnie pamięć nie myli, także już jest z nami bardzo długo, no i na pewno ze mną zostanie, gdyż nie mam zamiaru się za nią, że tak powiem, zamieniać, ani się jej pozbywać. Nie wiem, czy tutaj oglądaliście poprzedni odcinek, gdzie pokazywałem matrycę do tłoczenia tablic oraz wykrojniki. To właśnie identyczne tablice wychodziły z matrycy, którą Wam prezentowałem. I tutaj na przykład mamy wykrojnik zera. O, tu tak może pokażę. I to właśnie ten wykrojnik tutaj, nie ta strona, o ta. On tutaj wchodził i wytłaczał daną akurat tutaj cyfrę albo literę. Także to mam nadzieję, że to taka dla Was będzie fajna ciekawostka. Słuchajcie, ja już za tydzień chciałbym Wam zaprezentować, mam nadzieję, fajny komplet tablic rejestracyjnych z układu 5676, który w ostatnim tygodniu też doszedł do kolekcji naszego muzeum, ale tablice są naprawdę bardzo fajnie zużyte i uważam, że fajnie by było je po prostu pokazać. Pamiętajcie, że na naszej stronie internetowej możecie być na bieżąco, jeżeli chodzi o nowe eksponaty w kolekcji naszego muzeum. A jeżeli jeszcze nas nie obserwujecie na Facebooku i Instagramie, to serdecznie Was do tego zapraszam. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się już za tydzień.